Dobry, dzień pierwszy ogarnięty. Tutaj mam swój domek, taka stara chałupina. I tutaj dzisiaj była robota. Mamy taki daszek między, czyli będzie widać między właśnie domem a stodołą. Stodołę będziemy burzyć, a ten daszek musimy pierwsze odciąć. I tym się dzisiaj zajmowaliśmy. Ściągnęliśmy trochę blachy, porobiliśmy tego, podcinaliśmy bardzo fajnie. Zrobimy taki fajny daszek tutaj do chałupy. O, tu se tu fajnie zrobimy tak, podcibitkę taką i będzie elegancko po chałupie się nie będzie lało. Music is our life, yeah. E, I nie będzie się po chałupie lało i będzie pięknie. A później w następnym tym, jak to zrobimy, tego nie będzie. I będziemy tu stawiać, ale będzie fajnie. Będzie pięknie, kiela cud. Second day. Dzisiaj co było? Obcinanie daszku. Fragmencik jest ten. Zabezpieczone pięknie. Jeszcze tylko to trzeba zrobić. Ogarnąć i mamy oddzielone od chałupiny. Będzie kulawo. I wtedy jak będziemy już to oddzielone, to już wtedy będzie można burzyć stodołę i będzie można myśleć nad robieniem salki. Jest gitara! Kolejny dzień ogarnięty. Tutaj został tylko taki malutki dzyndzel, ale to już się kiedyś tam przy okazji po prostu ogarnie. Najważniejsze, że wszystko jest już... Nie w tą stronę, ujek. Wszystko jest już oddzielone i mamy teraz elegancko, fachowo, zawodowo. Tak jest! Ale jestem czarny, ty, ale jaja. Masankrancja. Dzień dobry, drogie dzieciaczki. W kolejnym dniu naszych prac. Po prostu masakra. To całe, co widzicie za mną, to było pełne. Tu widzicie? Tutaj wam pokażę tak. Tu było pełno starego siana. Tu jesteśmy na dół. Tutaj to było pełne starego siana. To jest takie pomieszczenie, nie wiem, ze cztery na cztery, coś takiego, nie? To było pełne starego siana. Chyba ze trzy dni po prostu to siano pakowałem do worków. Dramat po prostu. Powiem wam prawdę od wujka Tomka. Nienawidzę siana. Nie cierpię siana od dzisiaj. Po prostu to jest rzeźnia i po prostu totalna rzeźnia. Jeśli ktoś będzie cokolwiek chciał, żeby mu pomógł z sianem, to nie. No, a tak to wygląda z tej strony. Jeszcze tylko parę rzeczy, kosiarkę muszę wyprowadzić. Jutro już będziemy w ogóle burzyć budyneczek, z deseczek tamtych będziemy sobie robić e, meble jakieś fajowskie, znaczy nie my, tylko kolega będzie, właśnie bierze to wszystko na fajne mebelki, stoły i tak dalej. Jak coś będzie, to wam będę pokazywał, co z tego powstanie. Dachóweczki będziemy sobie jutro ściągać, wszystko będziemy ściągać, oczywiście o ile pogoda dopiszę, bo na razie widzę, że jakieś straszliwe wiatry przyszły i żeby mi dachu nie podniosło, no to by była lipa jakby na wietrze robić, więc i na deszczu, co gorsze, na deszczu i burzach. Ale jak będzie tak w miarę jakoś tego, no to jutro będziemy już rozbierać budyneczek i będzie torpeda. Nie mogę się po prostu doczekać. Pokażę wam jeszcze. Zacząłem, jak byłem młodszy, znaczy młodszy, <laughs> bardzo młodszy, rysować Songotena, ale go trochę nie skończyłem. No ale Ale zacząłem przynajmniej, zacząłem. Jeszcze Oklahoma wam pokażę. Oklahoma! Yeah! Pamiętajcie, naprzód i Oklahoma! I powtórzę to raz jeszcze. Nienawidzę siana, nie cierpię siana. Na, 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 na. <laughs> W tym roku na kolację wigilijną pod obrusem zamiast siana będę miał beton, bo pamiętajcie, beton przyszłością narodu. <laughs> A pokażę wam jeszcze, jak to wygląda. Te deseczki są pięknisiowate, eleganckie. Będą z nich ładne mebelki, nie? No właśnie, obejdziemy sobie budyneczek, bo już jak go nie będzie, to chociaż pamiątka nawet na przyszłość, jak to wyglądało. Z tych deseczek też coś będzie fajnego. Tu będzie super. Te też są bardzo ładne, mają taki fajny kolorek tutaj na sękach. Taki piękny, złotawy, no to to będzie w ogóle torpeda. Z tego mebelki będą mistrzostwo świata. Tu była nasza stara salka, tu żeśmy se brzdękali, a z tych kamotków, znaczy z kamotków, <laughs> z kamotków, już jestem zmęczony, z cegieł, ym, to se grilla zrobię. To se grilla zrobię i jeśli ktoś będzie właśnie ze znajomków chciał sobie wziąć trochę takich porozbiórkowych cegiełek, to też sobie będzie mógł wziąć i będzie superancko, elegancko. A pogoda no nie wygląda aż tak strasznie fajnie, bo tam jest Babia Góra i tam z nad Babiej Góry właśnie no takie ciemności jakieś trochę idą. Powiem wam szczerze, no ale zobaczymy, co to będzie. No i w budyneczku tak wyglądasz i miejmy nadzieję, że się już e, jutro pożegnamy i że będziemy sobie już mieli miejsce na powstawanie nowego budyneczku. Pa, budyneczku, superancki byłeś. Tutaj robiliśmy zawsze Halloween e, i w ogóle było superancko ze znajomymi, to tutaj były zawsze imprezy halloweenowe, próby, tu mieliśmy z pancerami, w ogóle Mistrzostwo Świata. Lekcje też zacząłem tutaj w tym, w tym budynku <laughs> właśnie zacząłem pierwsze lekcje. No, no, hardcore. Stara salka nazywała się wcześniej, dawno, dawno temu właśnie Ombos, a nowa będzie się nazywała Ombos dwa, a to ze względu na to, e, że e, od, e, no od dziecka po prostu interesowałem się historią starożytną, Egipt i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wszystko, co było związane z Egiptem, to po prostu łapałem i wszystko po prostu oglądałem. Była taka bajka, nie pamiętam, Papirus, coś tam, coś tam, coś, już nie pamiętam, jak się nazywała ta bajka, ale była fenomenalna, uwielbiałem tą bajkę. I tam oni zawsze walczyli z Setem, czyli z bogiem zła i w ogóle. I on miał taką czaderską, zawsze jak tam jego wysłannicy e, coś tam sobie robili złego, to później jak uciekali, bo tam ten główny bohater ich przepędzał, to zawsze się przenosili do właśnie e, mrocznej piramidy Ombos i tam była w ogóle piasek se sypał, w ogóle burza, burza piaskowa, e, no i ta piramida czarna, no mistrzostwa świata już za dziecka mi się to tak podobało, że po prostu rewelacja. No, a że nasz budyneczek, który tutaj na tym miejscu sobie postawimy, też będzie cały czarny, cały taki czarny, w ogóle tam chcę wszystko czarne zrobić, ściany, deski, stoły, wszystko.
Nawet muszę obczaić, czy jest właśnie um, kibel czarny. To też muszę obczaić. Ale wymyśliłem, że jak będą płytki, to fuga będzie zielona, więc to będzie jedyny zielony element. E, no i to będzie po prostu czad. No i że budyneczek tutaj będzie stał czarny. No to po prostu musi się nazywać ombos, musi się po prostu nazywać, ale jestem normalnie podekscytowany. Ja nie! Drogie dzieciaczki, zapomniałem wam nagrać relacji z tego dnia. Znaczy z tego dnia. To jest już któryś tam dzień, jak, jak już ten, jak już tam sobie działamy dość konkretnie. I to teraz wygląda tak. <laughs> Mistrzostwo świata. Nie nagrywałem, jak rozbieraliśmy, no bo wiecie jak jest, jak chłopaki pracują, to nie będę im się kręcił tu z jakąś, kurde, kamerecką, no nie jestem tam Scorsese, żeby tam z kamerką sportową tutaj zgrywać pana reżysera. Ehm, I co? No i to jest zburzone. Deski są tutaj, deski już, część desek poszła właśnie na mebelki, beleczki sobie fajnie też czekają na, na odbiór. No i co? Cegiełki sobie zbieram, tutaj właśnie sobie odkładam. Tu będzie brat miał z tego grilla, ja też sobie właśnie tam odłożę, paru znajomym też właśnie dam na grillka. I przy okazji, tak jak mówiłem, że nie lubię siana, to teraz nienawidzę cegieł. To mu wszystko muszę po prostu skuwać i to jest po prostu dramat i nie lubię tego po prostu i to jest po prostu yy, rzeźnia. No i, i, i co? No i tak to wygląda. Drzwi, no każdy powie, że e, trzeba było sobie drzwi wcześniej wyciągnąć. Nie szło ich w ogóle wyciągnąć, bo to jest przyklejone na najmocniejszej rzeczy na świecie. Na piance montażowej. I to dziadostwo nie chciało w ogóle się pójść. A i zostawiłem, zapomniałem sobie wyciągnąć Panzer Division do góry nogami. Mieliśmy taki e, z metalu to było, chcieliśmy to na scenę wziąć, tylko że jak się opamiętałem, że, bo ja to chciałem w ogóle nalewać do środka e, benzyny i podpalać. Tylko że tak się <laughs> opamiętałem, że no Rammstein może ja też chcę, no ale się okazało, że, że yy, tak głupio trochę byłoby, ale fajny patent, no i żebym sobie zapomniał wyciągnąć, ale to no będzie przerobione na coś innego. Yy, no i tak aktualnie wygląda yy, <laughs> tak aktualnie wygląda saleczka, no i tak roboty jest po prostu mistrzostwo świata. Yy, cała salka została w sumie całe to, to co było drewniane wcześniej w ciągu jednego dnia z dachem i tak dalej. Dzisiaj trochę skułem tych ścian, troszeczkę tutaj właśnie, tak jak mówię, cegiełek sobie tutaj właśnie odkładam dla bratka i, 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 i żeby było coś fajnego z tego sobie jeszcze można było zrobić. O, piwnicę sobie będę właśnie, w piwnicy sobie będę murował, bo tam se w piwnicy przygotowuję taką fajną winiarnię, że właśnie wineczka jak se tego, to sobie będą miały takie fajne półeczki i tak dalej. Oczywiście tylko jak to zrzucę, to już będzie wszystko superancko, elegancko i później pójdą fundamenciki i będziemy stawiać. No ale wtedy już widzimy się w drugiej części i będzie po prostu elegancko, fachowo, zawodowo i odlotowo. Trzymajcie kciuki, żeby nam to wszystko fajnie poszło. A już jestem normalnie dotyrany, po prostu masakra totalna. Dobra, pa, patki.